Good morning! Zadowoleni rodzice równa się zadowolone dzieci. Prawda? And work your way down to your feet. Relax. Hey, hi, hello, kochani wspaniali. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Dzisiejszy vlog zaczynamy dzisiaj. Dzisiaj jest środa, a jutro wybieramy się na mój zabieg. W końcu doczekałam się tego dnia. Ten zabieg tak naprawdę został przełożony o 2 dni. Ja już bym była w tym momencie po zabiegu, jak odbyłby się on terminowo, bo miałam termin najpierw na wtorek, czyli na wczoraj właśnie, a został on przesunięty na czwartek, czyli na jutro, więc jutro rano, zaraz z rana, gdzieś koło godziny 6, zbieramy się, pakujemy się i jedziemy i robimy to, spełniamy marzenia, więc to jest po raz ostatni najprawdopodobniej, jak zobaczycie te uszyska. One nie są takie złe, ale od 20 lat mi mega przeszkadzają. I to jest jedna z rzeczy, którą pan Arnold po mnie odziedziczył, bo jak możecie na pewno zobaczyć, nieraz centralnie. <laughs> Mamy takie same uszka? Mamy mega podobne te uszyska. I one tak, czasami mi się wydaje, że one lepiej wyglądają, a czasami gorzej wyglądają. Wszystko też zależy od tego oczywiście, jak mam ułożone włosy. Im bardziej włosy mam jakby przylegające właśnie do mojej twarzy, tym bardziej te uszyska mi odstają. Ale w końcu to robię, koniec, kropka. Ten zabieg jest opłacony, więc nie ma żadnych zmian. A pan Arnold jak tylko będzie chciał i wyrazi taką ochotę, bo dla niego akurat może to nie być nic, co będzie mu przeszkadzało w jego życiu, więc jeżeli będzie chciał, to jak najbardziej ja będę za, jeżeli będzie chciał sobie skorygować te uszka. Jak nie będzie chciał, to tego nie będzie musiał robić. Ta decyzja będzie należała tylko i wyłącznie do jego. Ja będę go zawsze wspierać w tym, co on będzie chciał robić. I tak samo będę zawsze Was wspierać, bo według mnie nie ma takiej rzeczy na świecie, której nie powinno się przynajmniej spróbować zrobić. A jeżeli o czymś się naprawdę myśli, a ja o tym myślałam przez 20 lat, to jest 20 lat. Czekałam na coś, żeby dało mi to w końcu spokój na umyśle. W końcu to kurde chata normalnie, aż chcę przekląć, ale w końcu to robię po 20 latach, naprawdę. A dzisiaj postanowiłam zrobić to intro, bo jutro właśnie jak będziemy wyjeżdżać o tej 6 rano, to będzie ciemniusieńko wszędzie, nic nie będzie widać, więc będziemy jechać, dlatego też to jest możliwe, że ostatni klip, kiedy widzicie te uszy. Kiedy my wszyscy widzimy te uszy, kiedy ja sama dla siebie widzę właśnie te uszyska. I to chyba będzie dzisiaj na tyle. Nie macie pojęcia, jak się cieszę. Do zobaczenia jutro, jak będziemy jechać.
Arnoldzie. Wstajemy. Słoneczko moje. Dzień dobry. Good morning. Arnold. Wstajemy. Dzień dobry. O tak, o to chodziło. Good morning. Good morning. Hey. Hey. Jeszcze nie? Arnold? Arni. Dzień dobry. Patrzcie na to. Te chmurki tutaj pomiędzy górami wyglądają znowu jak w bajce. I ten wschód słońca, tralala. I tak kamera nigdy nie oddaje tego, jak to fajnie wygląda w rzeczywistości. Dobra, let's go! Informacja, o którą najprawdopodobniej będę pytana, to jest, gdzie oczywiście wykonuję ten zabieg. I zabieg wykonuję dokładnie w tej samej klinice, w której wykonywałam operację powiększania biustu. I jest to u Artura Zawisza w Krakowie na Merkuriusza Polskiego. Więc dla zainteresowanych osób jest taka informacja, gdzie ten zabieg będzie się odbywać. Dzień dobry. Twarz teraz zamiast mieć ją mniejszą, to mam ją centralnie większą. Póki co jestem happy, zobaczymy, jak mnie zacznie boleć. Oh my god. Już nie wiesz. Znaczy wierzę, ale nie wiesz. Chcę już zobaczyć. Mogę? <laughs> Hej! Cześć kochanie. Cześć kochanie, a dzięki, dzięki. Nie ma to jak dostać w nos, ale lepiej dostać w nos niż w uszy tym razem. Arnold obudził się w tym momencie z półtorej godzinnej drzemki. Miał drzemkę półtorej <laughs> godziny i w tym momencie się właśnie obudził. A jest oczywiście następny dzień, jeżeli chodzi o korekcję moich małżowin usznych i chciałam Wam dać mniej więcej sprawozdanie, jak wyglądała noc, bo nie była taka zła, jak ja o tym mówiłam. Chyba sama spodziewałam się tego najgorszego, albo przypuszczałam, że będzie najgorsze, A było naprawdę nieźle. Byłam w stanie się nawet obrócić na bok i spać tak pół bokiem, bo spałam i robiłam mniej więcej coś takiego, że byłam bokiem ustawiona, jak chciałam właśnie spać na boku, ale głowę miałam trochę obróconą w tą stronę, więc naprawdę nie było tak źle. A jeżeli chodzi o ból, to po zażyciu 2 tabletek przeciwbólowych o godzinie 20 następną i to jedną tabletkę zażyłam dopiero następnego dnia o godzinie 7, jak się obudziliśmy wszyscy. Więc naprawdę nie było tak źle. I odczuwanie w tym momencie bólu jest naprawdę minimalne. Ja go bardziej czuję, jak dotknę po prostu te małżowiny uszne, ale tak jak teraz na przykład leżę, nic nie czuję. Jest to po prostu też troszeczkę bardziej niekomfortowe posiadanie takiej opaski na czole. Cały czas mi ona też zjeżdża i podjeżdża mi do góry. Ten opatrunek też czuję, że mi się podnosi do góry, no ale wytrzymam jeszcze 2 dni. Za 2 dni będziemy ściągać tą opaskę. Prawda? Prawda, moje kochanie? Więc naprawdę jestem mega zadowolona, już się nie mogę doczekać. To znaczy, czy jestem zadowolona, to się okaże, jak to ściągnę, bo ja jeszcze do tej pory nie wiedziałam, jak te uszy wyglądają. Jedynie co to mogłam się zapytać właśnie pana chirurga, pana doktora, jak te uszy wyglądają i czy wyszło po prostu tak, jak że poszło wszystko zgodnie z planem. A to, jak te uszy będą wyglądać, mniej więcej oczywiście, bo one będą opuchnięte, to się okaże, jak ściągnę opatrunek właśnie za 2 dni, no bo ja ten opatrunek miałam zakładany zaraz po zabiegu, ja tych uszów nie widziałam. A też mam do Was pytanie, bo wiecie dobrze o tym, że ja mam za sobą kilka zabiegów, bo jednym z nich jest to, że miałam robiony również laser, jeżeli chodzi o korekcję mojej wady wzroku. Miałam laser na oczach, miałam wycinane migdałki, ale to ze względów zdrowotnych, bo miałam bardzo częste anginy, jak byłam dzieckiem. Mam oczywiście powiększony biust, o czym Wam wspominałam bardzo często. No i w tym momencie ostatnim moim zabiegiem jest korekcja małżowin usznych. A jestem ciekawa w ogóle, jakie są Wasze marzenia. Oczywiście te marzenia nie muszą dotyczyć operacji plastycznych, ani jakichś zabiegów dotyczących Waszego wyglądu. Jestem naprawdę ciekawa, jakie macie marzenia i też czasami mówienie o tych marzeniach otwarcie jest takie bardziej, to sprawia, że te marzenia mogą stać się faktycznie rzeczywiste, takie namacalne, że to naprawdę może się dla Was stać, jak tylko o tych marzeniach powiecie na zewnątrz, napiszecie o nich, a nie tylko one są w Waszej głowie. I naprawdę też jestem mega ciekawa, jakie Wy macie marzenia. To mogą być marzenia właśnie dotyczące Waszego wyglądu, to mogą być marzenia kupna torebki od Waszego ulubionego projektanta, to mogą być marzenia dotyczące wyjazdu na wakacje, na wymarzone właśnie wakacje, To mogą być marzenia dotyczące poznania i zobaczenia, spotkania się z waszym idolem i otrzymania od niego autografu na przykład. Dajcie mi koniecznie znać, o czym wy marzycie, jakie są wasze marzenia. Chcesz coś powiedzieć, moje kochanie? <laughs> Oczywiście też nie mogę wykonywać żadnych ćwiczeń, to znaczy mogę się rozciągać, bo pytałam się właśnie o pana doktora, czy mogę się w ogóle rozciągać, czy cokolwiek mogę ze swoim własnym ciałem robić i powiedział, że rozciągać się mogę. Jedynie co to mam nie wykonywać żadnych ćwiczeń, które będą podnosiły ciśnienie w moim ciele, bo wraz z wzrastaniem ciśnienia w naszym organizmie po prostu krew nam szybciej będzie płynąć, a przez to właśnie tutaj w tych miejscach, które są nadal otwarte, tam mi może na przykład dojść do tego, że mi będzie więcej tej krwi na przykład wyciekało. Więc lepiej chuchać na zimne, więc ćwiczyć nie będę, ale na pewno będę chciała pozostać w takiej mojej rutynie właśnie ćwiczeniowej, że mam ten czas na to w ciągu dnia, żeby ćwiczyć, więc te 20 minut, 30 minut codziennie będę poświęcała na to, żeby się rozciągać, żeby nie tylko leżeć w łóżku i być razem z małym, nie żebym narzekała na to, ale no czasami jest dobrze zrobić coś dla siebie. Dla siebie jako dla dorosłej osoby, nie tylko dla swoich dzieci. Zadowoleni rodzice równa się zadowolone dzieci. Prawda? Prawda? <laughs>
Know my name, and that is exactly my goal.
This fighter description brought to you by Manscaped. They need a fine pure. But it's got to be commentators and not judges' call. Yes. That's for sure. Let's take a look. Here's another right hand from Pure.
W końcu nadszedł ten dzień, mamy niedzielę, kiedy będę ściągać ten opatrunek. Jestem normalnie... Wczoraj nie było tak źle, wczoraj był dzień drugi, brałam środki przeciwbólowe, tabletki przeciwbólowe, tak jedną co 6 godzin, ale to było bardziej tak profilaktycznie, aniżeli że coś mnie bolało. Bardziej mnie to wszystko swędziało i wkurzało, że mam tą opaskę cały czas na głowie, ale naprawdę nie było tak źle. Więc po ściągnięciu dzisiejszego opatrunku już normalnie w ciągu dnia będę mogła chodzić z uszami otwartymi, z uszami niezasłoniętymi i przez 3 tygodnie mam zakładać sobie na noc opaskę jakby uciskową razem z wacikami, żeby mi to przytrzymywało w nocy, żeby się tam nic nie odginało podczas snu. Ile jeszcze? Okay, jesteśmy bliżej. Coraz bliżej. Okay. Mam lusterko na dole, więc będę tutaj na pewno spoglądać, bo w kamerce co prawda się widzę, ale nie widzę się aż tak dokładnie.
Back straight, feet on the ground, hands comfortably on your lap. You have nothing to do but listen and work your way down to your feet. Relax. Relax. Zobaczcie, jak wyglądam, ale jeszcze w ogóle nic ze sobą nie zrobiłam, tylko myłam zęby, jest oczywiście rano. A co chciałam Wam powiedzieć, to to właśnie po tym, co właśnie robiłam, bo czytałam przed małym swoją własną książkę, nie książkę jakąś dla dzieci, ale swoją własną książkę jakby dla dorosłych, to co ułatwia mi przy czytaniu przy niemowlaku, jak on jest obudzony, to to, żeby czytać na głos. Nie tylko to jest coś takiego dla niego bardziej interesujące, ale ja sama dużo więcej rozumiem wtedy, kiedy czytam po prostu na głos. Więc to jest może taka mała wskazówka dla Was, jak macie ochotę zacząć albo macie ochotę wrócić do czytania właśnie przy Waszym dziecku. Nieważne, czy to jest niemowlak albo jak to jest starsze dziecko. Po prostu czytajcie na głos, bo dzięki temu to bardziej będzie trafiało do Was, do Waszego umysłu. Ten bujaczek z Ingenuity to jest bujaczek, który jest do 9 kg. A mały ma takie 8700, jak go <laughs> ostatnio ważyliśmy, więc wyrasta nam z niego, ale dzisiaj... Dzień dobry, tak, dzień dobry. Ale dzisiaj kurierem przyjeżdża jego fotelik, taki, który będzie przeznaczony w większości do jedzenia. Takie krzesełko po prostu do jedzenia i my zamówiliśmy je z firmy Kinderkraft, tak samo jak mieliśmy to łóżeczko turystyczne, ono też było z firmy Kinderkraft, więc właśnie zostanie to krzesełko do jedzenia postawione tutaj. Ono ma też kółeczka i ono też jest składane, więc będziemy mogli je też przenosić, nie tylko będzie mogło być tutaj, bo on sobie będzie mógł na nim również siedzieć zamiast właśnie tego bujaczka teraz, bo jak nie będzie na bujaczku, a ja będę chciała coś zrobić, to to krzesełko również będę wykorzystywała do tego, żeby on w jakimś miejscu był bezpieczny, pozostając samemu, bo on też zaczął się coraz bardziej, coraz bardziej i coraz żwawiej zaczyna nam się podciągać. Jeszcze nie podnosi swojego brzuszka do góry, ale centralnie podciąganie mu idzie bardzo sprawnie i udało mi się też nauczyć, żeby się odwracał na lewą stronę w końcu. Nadal z brzuszka na plecki jest mu ciężej, ale jest jakiś progres. A odnośnie jeszcze tego, może Wam teraz powiem, miałam to zrobić później, jak będę sobie zakładała rzęsy, bo muszę je pouzupełniać, bo mam dziurki, ale jak już mówię teraz, to mogę to zrobić już teraz. Nauczył się w końcu leżeć ponownie, bo on jak miał, on tak gdzieś do trzeciego miesiąca życia był w stanie normalnie spać na brzuszku, oczywiście pod naszym nadzorem w ciągu dnia, z główką odwróconą na bok, a później się tego wszystkiego jakby oduczył się i spania na brzuszku, i właśnie odwracania tej główki na bok, tylko cały czas robił drz.
Drz, drz, jakby <laughs> nie wiem czemu, no ale tak dokładnie robił. I też Wam opowiadałam o tym, że raz go znalazłam właśnie jak był twarzą w materac podczas spania, podczas nocy. Co troszeczkę było dla mnie takie przerażające normalnie. No i każda kolejna noc stawała się coraz gorsza, bo ja miałam taką czujkę, która sprawiała, że ja się wybudzałam częściej w ciągu tej nocy. Ale powiedziałam sobie w końcu, nie no, nie może tak być, że on nie kładzie tej główki na bok. Czemu on nie kładzie tej główki na bok? I zaczęłam go uczyć w ciągu dnia. I już po dwóch razach, jak ja mu to pokazałam, to on zaczął to w końcu robić. Kładzie już teraz normalnie tą główkę na bok, bez żadnego problemu. Też jak gdzieś się tam zaczyna podciągać do nas, jak leży w swoim łóżeczku i wychodzi z tego swojego łóżeczka i przechodzi na nasze łóżeczko, bo my mamy oczywiście dostawkę. Podciąga się, podciąga, podciąga się do nas i na przykład na moim kolanie się jest w stanie położyć, tak właśnie na boczku, fajnie. A co zrobiłam, bo to może być też przydatna informacja dla Was, jeżeli macie podobną bardzo sytuację, że Wasze dziecko zamiast kłaść tą głowę właśnie na bok, tylko ono cały czas ją robi coś takiego w materac, leżąc na brzuszku, to zaczęłam go troszkę zmuszać, chociaż to wydaje mi się, że jest za duże słowo, ale jak on jest przed spaniem, bo widać po prostu, że jest śpiący i jest marudny w ciągu dnia, to zaczyna on być coraz bardziej, coraz bardziej marudny, to ja go nie odwracam na plecki, tylko trzymam go cały czas na tym brzuszku. I co robiłam, to zaczęłam moją ręką podpierać jego główkę, jak on leżał sobie na brzuszku, podpierałam jego główkę i jak czułam tylko, że ciężar tej główki zaczynał opadać na moją rękę, to ja tą rękę zaczęłam zniżać po prostu do materaca. I tak chyba dwa razy było, że w ciągu 5 minut udało mi się to zrobić. On marudził, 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 troszkę tam zaczął już popłakiwać, ale w końcu się udało. Ja musiałam się też wziąć w garść, nie pozwolić sobie na to, że on troszkę zaczyna popłakiwać, żebym go odwróciła na plecy i dała sobie spokój. Chciałam to zrobić, chciałam się zmierzyć z tym, czy będę w stanie po prostu nie tylko znieść to, że on płacze i że mi za chwilę serce normalnie pęknie z żalu. Ale to nie było tylko i wyłącznie dla mojego własnego dobra, ale to chodzi o życie jego po prostu, żeby się mi tam nie udusiło w ciągu tej nocy. Za niedługo, bo dokładnie za 4 dni, bo dzisiaj mamy 31 październik, za 4 dni Arnold kończy 7 miesięcy. I powiem Wam szczerze, szósty miesiąc jego życia to było takie duże przekroczenie granicy, jeżeli chodzi o jego sen w ciągu nocy. Bo odkąd właśnie przekroczyliśmy ten szósty miesiąc życia, wtedy też zaczęliśmy go karmić 4 razy 180 ml i karmimy go o 7 rano, potem o 11, potem o 15 i potem znowu o 7, tylko wieczorem, i to są 4 karmienia. On nie je już w ciągu nocy. W ciągu nocy czasami się tam właśnie rusza, coś się wybudza, przebudza. Czasami jest tak, że koło 4 albo 5 rano już jest na tyle wybudzone, że jego oczy są otwarte i on zaczyna sobie gaworzyć. Bardzo często jest tak, że po prostu zabieramy go do naszego łóżka, pomiędzy nasze poduszki, które mamy ortopedyczne, które są właśnie wyższe, więc on fajnie wchodzi pomiędzy nasze poduszki w taką dziurkę. Kładziemy go pomiędzy nami i on sobie zasypia wtedy. I śpimy właśnie gdzieś do godziny 7. Więc naprawdę jest idealnie, że udaje się nam przesypiać już te noce całe. Tego Wam naprawdę jako mamy i jako rodzice wszystkim życzę.
Spania. Dobra, idę ćwiczyć. A raczej nie ćwiczyć, tylko rozciągać się, bo nie mogę ze względu na moje uszyska. Potem jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę zrobić dzisiaj i w tym vlogu, to jest chlebek bananowy, więc myślę, że następnym razem, kiedy Was zobaczę, to będzie w kuchni.
When we so young, I could never see forever. We both driving down that lane, pretending the whole world was
Trochę jestem niecierpliwa i kroję ten chlebek bananowy, jak jest ciepły, dlatego zaczyna mi się trochę rozpadać, <laughs> bo jestem mega głodna. Ale tu już po okruszkach czuję, że jest jam. Taki ciepły będzie smakował najlepiej, dlatego ja go wsadzę sobie do lodówki. I za każdym razem na śniadanko, teraz przez kilka dni będę miała już właśnie przygotowany posiłek. I taką kromeczkę jedną można sobie wsadzić do opiekacza albo do tostera i podgrzać sobie. Ten olej kokosowy robi robotę, ale zamiast oleju kokosowego można na przykład użyć masło, roztopić je wcześniej, albo też słyszałam, że olej rzepakowy. Czytałam właśnie w tym przepisie, że może być olej rzepakowy. Ale jest dobry. Bardzo dobry.
Mały dzisiaj normalnie świruje. I też taką kromkę chleba bananowego można sobie posmarować masłem orzechowym, dżemem albo nutellą. Ja nie jestem zwolennikiem nutelli, ale z masłem orzechowym albo z dżemem jak najbardziej. Jak tylko będę miała swoją kalorykę dostępną. Bo wiecie, coś za coś jest zawsze, więc albo mogę mieć kromkę z masłem orzechowym, albo na przykład mogę mieć dwie takie kromki. Doki, zrobiłam dla Was kalkulację, jeżeli chodzi o kalorie tego chlebka bananowego i cała taka blaszka wyszła 2000 kalorii, natomiast jeden około 1-centymetrowej szerokości plasterek tego chlebka bananowego wyjdzie, że będzie miał około 125 kalorii. Więc wiecie, jak zjecie 3 kawałeczki takiego chlebka, to to już jest około 400 kalorii, więc to jest praktycznie normalny posiłek. A jeżeli dodacie oczywiście jakieś dodatkowe rzeczy na górę, to zawsze pamiętajcie o tym, że to są dodatkowe kalorie. W vlogu chciałam Wam serdecznie podziękować oczywiście za czas spędzony z nami. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam łapkę w górze. Jeżeli macie kiedykolwiek jakiekolwiek pytania, to pamiętajcie i zostawcie je w komentarzu pod spodem. Ja czytam wszystkie komentarze, natomiast z odpowiedzią na niektóre komentarze zaczynam już mieć problem i zaczyna mi to zajmować więcej czasu. Dlatego tak stwierdziłam, że myślę, że na wszystkie pytania możecie zadawać pytania odnośnie czegokolwiek tylko chcecie. Na wszystkie te pytania będę zawsze odpowiadała w następnym vlogu. Ja jestem otwartą książką jak zawsze. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do naszego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze poinformuje Cię o nowych vlogach. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, kochani wspaniali. Bye! Mam nadzieję, że tym razem w tym vlogu nie miałam nic na twarzy. <laughs> Pa!